Dzień dobry, dobry wieczór Państwu.
Dzień dobry, witamy Państwa. Rafał Gaweł-Soslo, Konrad Dulkowski wrócił do Warszawy. Oj, bardzo efektywne były te twoje wyjazdy, Konrad. Chyba będziemy cię musieli prosić, żebyś częściej ruszał w teren, bo ten ostatni tydzień to było pasmo sukcesów.
Jakie częściej? Jakie częściej? Ja już prawie nie mieszkam w domu.
Natomiast naprawdę, naprawdę dużo udało nam się zdziałać. O niektórych rzeczach dowiecie się Państwo za jakiś czas.
W odpowiednim czasie.
Po prostu nie możemy mówić o pewnych rzeczach z jednego bardzo prostego powodu, to znaczy, żeby nie ostrzegać ludzi, których ścigamy, których właściwie wobec których nie inicjujemy postępowania, bo my nie zajmujemy się ściganiem, my tylko pokazujemy palcem. A później przyjeżdża prokuratura i mówi, nie będziemy wszczynać postępowania.
Tak, no jest. Czasami, a czasami jednak wszczyna. Myślę, że jeżeli chodzi na przykład o bohatera dzisiejszego odcinka, czyli Roberta Bąkiewicza, to powoli wszyscy mają go dosyć. W bardzo ostrych słowach wypowiada się o nim na przykład rzecznik rządu Adam Szłapka.
No co ty, Konrad, no żartujesz chyba. To jest jakiś ewenement, to może przeczytamy, ja ci powiem, dlaczego jestem zdziwiony.
Nie będziesz nas zakłamany hipokryto uczył patriotyzmu. Zlecenie dezinformacji i destabilizacji dostałeś pewnie z PiS, ale jako pożyteczny idiota pomagasz nie tylko PiSowi. To, co robisz, jest szkodliwe dla Polski. Na łamanie prawa odpowiednie instytucje będą twardo reagowały. Tak rzecznik rządu Adam Szłapka zareagował na jeden z wpisów Roberta Bąkiewicza, a ten wpis był odpowiedzią z kolei na wcześniejsze nagranie Adama Szłapki, które wskazał właśnie, że to, co robi
Bąkiewicz?
Bąkiewicz, jest spektaklem, który właśnie realizuje PiS. Właśnie ktoś nam tutaj podpowiedział, czy mam sobowtóra, obaj jesteście podpisani jako Konrad Dulkowski.
<laughs> Nie szkodzi, tak wszyscy Państwo wiecie, kto jest kim w ośrodku monitorowania. Ja powiem może, dlaczego się zdziwiłem. Ja się zdziwiłem dlatego, że nie wiem, czy widziałeś, ale Kanał Zero promuje Bąkiewicza. Robert Mazurek w Kanale Zero odbył taki przesympatyczny wywiad, nie wiem, tam godzinny czy dwugodzinny z Bąkiewiczem. Niby zadawał mu trudne pytania, ale kupował jego kłamstwa i manipulacje. No ewidentnie Mazurek i Stanowski zamienili się w w taki kanał propagandowy PiS, moim zdaniem.
No ale dawno temu. Nie wiem, dlaczego się dziwisz.
Nie miałem nadzieję, że zachowają jakieś pozory przyzwoitości, natomiast nie.
Przecież to nie od dzisiaj.
Nie robią tego.
Daj spokój, jakieś tam pozory przyzwoitości. To jest kanał pisowski od bardzo dawna, jeżeli nie w ogóle od swojego początku. No, czasami udaje kanał Konfederacji.
No, Wyborcza dzisiaj opublikowała artykuł, nie wiem na ile wiarygodny, natomiast opublikowała artykuł o tym, że Konfederacja Korony Polskiej została przejęta przez PiS. I to chyba widać, mam takie wrażenie, bo jedną z osób, która była bardzo blisko związana z Konfederacją Korony Polskiej, był Wojciech Olszański. I Wojciech Olszański przed wyborami rzeczywiście, kiedy już było wiadomo, że są duże szanse na wygraną Nawrockiego, zaczął popierać, razem z Braunem zaczęli popierać Batyra w tych wyborach. To jest ewidentne. Znaczy ewidentnie PiS złożył im propozycję, no i wydaje się, że mogą na tym dobrze wyjść.
No dobrze, ale wracając do naszego Robercika. Adam Szłapka nieprzypadkowo mówił o tym, że wszystko, co robi Robert Bąkiewicz, to nie jest żadna obrona granic, to nie ma nic wspólnego z patriotyzmem, jest to po prostu starannie wyreżyserowany pisowski spektakl, no bo wiadomo, że Robert Bąkiewicz jest pisowskim politykiem. Startował z list PiSu bez jakiegokolwiek sukcesu. Natomiast Goniec.pl niedawno opublikował takie nagrania zrobione ukrytą kamerą. Pojechali po prostu jeden z dziennikarzy tej redakcji Goniec.pl pojechał do tak zwanych obrońców granic Bąkiewicza. Bąkiewicz co jakiś czas, żeby się przypodobać PiSowi, no to kolejne jakieś organizacje tworzy tego typu różnego rodzaju bojówki, roty, nieroty, obrońców kościołów, obrońców granic, obrońców, nie wiem, czego tam jeszcze, no.
No jest w tym skuteczny, trzeba przyznać. Jest w tym bardzo skuteczny. Podobnie jak Grzegorz Braun. Ja przeczytałem ostatnio badania socjologiczne, które wykazały, że w lipcu najczęściej pojawiające się nazwiska w polskiej polityce o zgrozo to jest Grzegorz Braun i Robert Bąkiewicz. Przerażające.
No tak, no obaj grają mniej więcej w tę samą grę, czyli jak najbardziej strollować, jak najbardziej no, wrzucić. Wiesz co, w tym wszystkim, znaczy to jest tak cyniczne, tak paskudne, że mnie jedna rzecz w tym w pewien sposób obrzydza. Robert Bąkiewicz miał czelność w sądzie, na korytarzu sądowym, wtedy kiedy stawał tam przed sądem jako oskarżony o pobicie kolejnej kobiety, o naruszenie nietykalności cielesnej jednej kobiety, o kierowanie atakiem na nią. Został skazany za to i później ułaskawiony przez Długopisa, przepraszam, przez Dudę. I natomiast on wtedy na korytarzu sądowym powiedział do mnie, że wy jesteście kompletnie, ja jestem tutaj ideowy, a wy macie, wam chodzi tylko o pieniądze. Mówi to człowiek, który wydoił z polskiego budżetu miliony na, znaczy no nie on, bo przecież on jest bezrobotny i o czym będziemy za chwilę mówić. Natomiast wracając do tego goniec.pl. Im się udało nagrać Bąkiewicza i pamiętasz takiego adwokata, prawnika Jacka Wilka?
Tak, tak, oczywiście, że tak.
No właśnie. Dziennikarzowi Goniec.pl udało się nagrać obu z nich, jak instruują, jak co zrobić, w jaki sposób realizować ten spektakl, żeby wyjść na tym jak najlepiej, żeby
2 miliony wyświetleń, żeby zyskać.
tak właśnie, żeby zyskać 2 miliony wyświetleń.
I ty krzyczysz, zostaw, zostaw mnie, przecież ja bronię polskiej granicy, Niemcy puszczają na ten, ja nic do was nie mam, rozumiesz, my robimy dobre rzeczy, my ratujemy Polskę. Krzyczysz tylko takie ten, a on cię nagrywa. Filmik idzie, człowiek ma w ciągu 3 godzin ma 2 miliony, no to ja ci gwarantuję. No.
Jak wiesz, robisz tego, kiedyś to tak, ani kamer, ani tego, jeszcze ludzie przychodzili, to by cię skopali. A teraz, stary, jak zacznę krzyczeć, że jesteś patriotą, flaga, k***a to flaga, jeszcze Polska nie zginęła, stary, idzie to 2 miliony.
Tak, Jeszcze cię wsadzają do samochodu i zaczynasz śpiewać jeszcze Polska.
Polska, stary.
To jest no, taki niesamowity cynizm, że aż mowa odbiera.
Znaczy Bąkiewicz po czymś takim powinien być skończony. Czy będzie? Zobaczymy. Natomiast mam nadzieję, że ludziom otworzą się oczy.
Wyznawcy PiSu nie takie rzeczy już łykali i nie takie rzeczy wybaczali swoim przedstawicielom.
Łykali.
No, Nawrocki w końcu wygrał wybory, prawda?
No to prawda. Natomiast Robert Bąkiewicz, gdyby chodziło tylko o jego jakieś fejkowe przekazy medialne, to w ogóle pewnie byśmy się nim specjalnie nie interesowali. Natomiast problem jest taki, że to, co on robi, oddziaływuje na polskie społeczeństwo, oddziaływuje w sposób potworny.
Dlatego, że jego ataki rasistowskie, jego ataki ksenofobiczne, homofobiczne przekładają się po prostu później na ataki na ludzi. Czyli jego filmy, jego pohukiwania zza telefonu powodują, że uruchamiają się bandyci, troglodyci, jacyś gangsterzy, kibole i po prostu napadają i atakują ludzi.
To jest zatrzymany jeden z ostatnich takich przypadków w Częstochowie. Został zatrzymany niejaki Patryk R., znany już wcześniej częstochowskiej policji. Razem kibol Rakowa Częstochowa razem z drugim, ze swoim kolegą 17-letnim weszli do jednego z barów w centrum Częstochowy. Weszli tam nie tak po prostu, weszli tam z jednego powodu. Otóż w środku siedziało dwóch obcokrajowców. Obaj byli czarnoskórzy, byli to obywatele jednego z krajów afrykańskich i w związku z tym no, wzmożony tak samo patriotycznie jak Robert Bąkiewicz, Patryk R. zaczął wrzeszczeć razem z kolegą, zaczęli wyzywać tych obcokrajowców, kazali im wypadać, mówiąc eufemistycznie, z restauracji. A skończyło się to tym, że Patryk R. Wyjął po prostu nóż i ugodził jednego z mężczyzn, czarnoskórych mężczyzn, ugodził tym nożem w klatkę piersiową. Na całe szczęście nóż zatrzymał się na żebrach i natomiast Patryk R. właśnie usłyszał zarzuty usiłowania zabójstwa. Jego kolega jedynie ataku, udziału w tym ataku rasistowskim. Patryk R. trafił do aresztu. Natomiast to nie jest jedyny przykład z ostatnich tylko dni. W Głogowie. W Głogowie napad z maczetą na kebab.
Tak, bo najbardziej szkodliwi w Polsce są właśnie ci migranci, którzy pracują po 14 godzin dziennie w upale, w małych często budkach, czy w małych restauracyjkach, barach, płacą uczciwie podatki, zarabiają na siebie. To są właśnie ci ludzie, których trzeba bić, zwalczać i wyładowywać na nich agresję, tak? Taka logika polskiego rasisty.
Znaczy w ogóle mówienie o logice rasisty jest no, karkołomny dosyć. Tym ludziom po prostu przeszkadzało to, że tutaj są obcokrajowcy, są to obcokrajowcy z ciemnoskórzy. Wystarczyło, żeby zaatakować ich z maczetą, żeby powybijać szyby w tym kebabie. A jeszcze wracając do Patryka R. z Częstochowy, okazuje się, że on no, nie pierwszy raz był, już rok temu został skazany na 6 miesięcy pozbawienia wolności za atak znowu na pracownika lokalnej restauracji z kebabem. No proszę bardzo, tutaj mamy, tu widać tego mężczyznę biegającego z maczetą.
Z maczetą. To jest przerażające, tym bardziej, że on tą maczetą próbuje tych ludzi pozabijać. On nie straszy nią, on po prostu atakuje i próbuje tym ludziom zrobić krzywdę.
No właśnie. I tego typu zdarzenia nie biorą się znikąd, nie biorą się z powietrza. One biorą się, ci ludzie są nakręceni przez retorykę rozpowszechnioną przez takiego Bąkiewicza, przez Mateckiego, przez Morawieckiego, który publikował.
Olszańskiego, Brauna.
Tak, przez wszystkich. To, co robi na przykład Matecki, to, co zrobił ostatnio, wrzucił do sieci kolejny przypadkowe zdjęcie przypadkowych ciemnoskórych osób i oczywiście podpisał, że no to już tutaj imigranci nam zjeżdżają do Polski, jak to on określał, inżynierzy.
Imprezę sobie robią w Szczecinie. Okazało się, że to byli polscy obywatele.
Tak.
Ciemnoskórzy, ale polscy obywatele. To jest dokładnie tak samo jak z tym spotem, który nakręcił swego czasu PiS, w którym straszył napływem migrantów do Europy. Problem w tym, że była to jedna wielka manipulacja i ci przestępcy, których pokazywali, to byli Europejczycy.
Tak.
To byli na przykład ludzie z Bułgarii, czyli Europejczycy od tysięcy lat.
To jest jedno, a z drugiej strony spot, który został nakręcony w Krakowie, gdzie tak, że grupa podpisane, że była to grupa właśnie nielegalnych migrantów. Okazało się, że to turyści. Turyści, którzy przyjechali do Krakowa wydać tam pieniądze. I tak dalej, i tak dalej. Przykłady można mnożyć tego, co rozpowszechniają tego typu osoby. Ale to, co robi na przykład Bąkiewicz, prowadzi do właśnie ataków na ludzi. To, co dla niego jest po prostu cyniczną grą o lajki, a przy tym po prostu grą o powrót do polityki i powrót do żłobu, bo jeżeli PiS wróci do rządzenia, to pewnie znowu wynagrodzi swojego wiernego wykonawcę Bąkiewicza i sypnie tam kasą na różne jego przedsięwzięcia, różne te ruchy obrońców czegokolwiek.
Roty granic, tak i tym podobne rzeczy.
Tak jest. I po prostu Bąkiewicz zacznie zarabiać, a pieniądze mu są chyba potrzebne, bo właśnie komornik mu wszedł na konto. Ciekawe, prawda? Komornik wszedł na konto i wreszcie wyciągnął pieniądze, między innymi dla babci Kasi, bo
No ale wiesz dlaczego tak się stało? Dlatego, że przyszedł zwrot podatku dla Bąkiewiczowi i on nie zdążył po prostu tych pieniędzy zgarnąć.
tak, to jest ciekawe.
Zapomniał o tym najwyraźniej, nie był wystarczająco przewidujący, bo generalnie ukrywa swoje pieniądze.
Ale co on może ukrywać? Przecież on jest niepracujący.
Nie, on jest pracujący, Konrad, on się przyznał do tego.
Tylko niezarabiający.
Nie, jest zarabiający, ale on zarabia 3000 zł miesięcznie. On powiedział o tym właśnie u Mazurka w kanale Zero. Przyznał się, że pracuje. Ale oczywiście mrugał okiem przy tym i jak mu Mazurek powiedział, że przecież to jest niemożliwe, żeby czwórkę dzieci i dwie dorosłe osoby utrzymać z 3000 złotych, to mrugał oczkiem i sugerował, że ma pieniądze.
No bo tak, wiesz, jakby na to spojrzeć, no to Bąkiewiczowi, to znaczy to, co mu wyrosło tutaj nad paskiem i wisi, to chyba nie jest puchlina głodowa, tylko no po prostu brzuch. On tak znikąd się nie bierze chyba. Więc chyba on głodem nie przymiera. Tak jestem złośliwy i będę złośliwy. Natomiast to jest interesujące. No, dostał zwrot podatku, właściwie nie zarabiając pieniędzy. No.
Nie, no mając czwórkę dzieci, niepracującą żonę, można dostać zwrot 9000 złotych, nawet jeżeli się zarabia najniższą krajową. No, <clears throat> natomiast na całe szczęście udało się w babci Kasi te pieniądze uzyskać, to bardzo dobrze.
Babci Kasi oraz Gazecie Wyborczej. Z Gazetą Wyborczą przegrał proces, który sam notabene Wyborczej wytoczył, a jak przegrał, to już nie kwapił się do płacenia. Babcia Kasia miała od niego uzyskać nawiązkę w wysokości 10 tysięcy złotych i nawet Duda nie ułaskawił, nie mógł ułaskawić od tego. Ułaskawił go od prac społecznych, natomiast nie mógł ułaskawić od konieczności zapłacenia pokrzywdzonej. I Bąkiewicz mimo to nie chciał tych pieniędzy wypłacić, co jest paskudne. Natomiast z drugiej strony, jak zgłosiła się do niego komorniczka, czy komornik, to on powiedział, żeby niech się pan tak nie napina, bo ja zostanę ułaskawiony.
No, jemu się wiele rzeczy wydaje. Zobaczymy, jak długo będzie go PiS ułaskawiał.
Znaczy ja szczerze mówiąc mam swój własny interes w tym, żeby, znaczy w ogóle my mamy interes w tym, żeby jednak tam jakieś pieniądze były u Bąkiewicza.
Bo wygraliśmy z Bąkiewiczem i tutaj też będzie komornik od nas spukał do pana Bąkiewicza.
Ale wiesz co, tak swoją drogą, to co... No właśnie, Bąkiewicz usłyszał nowe zarzuty. Bąkiewicz, znaczy, czy by też ma usłyszeć nowe zarzuty, już zapowiedziała to prokuratora w Gorzowie, tak, z tego co pamiętam.
Właściwie prokuratura w Szczecinie, regionalna w Szczecinie, która musiała zmusić prokuratorów w Gorzowie, żeby postawili Bąkiewiczowi zarzuty, bo prokuratorzy jak zwykle w takich sytuacjach potraktowali sprawę standardowo, czyli odmówili wszczęcia postępowania dotyczącego znieważenia funkcjonariuszy Straży Granicznej oraz polskich żołnierzy, żandarmów.
Tak. To jest interesujące, że Bąkiewicz, który tak jeszcze za PiS-u uczestniczył w takiej akcji rozpętanej właśnie przez PiS, kolejnej akcji propagandowej, bronimy munduru, jak to leciało? Bronimy munduru,
Jak sznuru, czy coś takiego.
coś tam, nie wiem, za mundurem PiS sznurem, czy coś tam, nie wiem, no, coś takiego. W każdym razie chodziło o to, żeby nie znieważać między innymi funkcjonariuszy Straży Granicznej. I nagle się zmieniło Bąkiewiczowi, nagle już to nie obowiązuje, nagle zaczął opowiadać o tym, że mówić do strażników granicznych, że nie mają honoru,
No on w ogóle znieważa w tej chwili polskich żołnierzy, znieważa strażników, znieważa żandarmów.
tak dalej.
Także zwrot o 180 stopni.
Tak, natomiast tak swoją drogą mówienie przez Bąkiewicza o honorze, no to jest takie. Mnie, wiesz co, bo cieszy jeszcze jedna rzecz. Ostatnio na przykład w Bogatyni pogonili Bąkiewicza. Nie wiem, czy widziałeś te nagrania.
Nie, nie widziałem.
No i ściągnął tam tych swoich obrońców czegokolwiek i zamierzał zrobić wiec i tak dalej. Wiesz, co było najśmieszniejsze? Że mieszkańcy Bogatyni po prostu skandując Bąkiewicz do domu, zagłuszyli go. Bąkiewicz nie był w stanie wygłosić żadnego swojego przemówienia, <laughs> bo go zagłuszyli. To jest najśmieszniejsze, że akurat Bąkiewicza zagłuszyli. Bąkiewicza, który Używał tego samego, pamiętasz, jak zagłuszał,
No tak, powstańców warszawskich.
prawda? Powstankę warszawską. Zagłuszał przy pomocy zakupionego z pieniędzy publicznych sprzętu nagłaśniającego.
No on się wytłumaczył, że on tego nie chciał, Konrad. On absolutnie nie miał zamiaru zagłuszać powstanki warszawskiej.
Tak.
On nawet przeprosił ją na kanale Zero. On po prostu chciał zagłuszać innych ludzi.
No, bo im prawda?
Głupio wyszło.
Ale spójrzmy na zdjęcia z Bogatyni, bo dlatego, że to jest naprawdę dość radosny i dość optymistyczny obrazek.
Głupio, głupio wyszło. No niestety został pokonany własną bronią.
Wiesz co, mam jeszcze jedno nagranie z Bogatyni, które zapewne cię troszkę rozbawi.
Właśnie, gdzie jest zło, jak zło chce nas zniszczyć, chce zamknąć nam buzię. Bardzo Ci dziękuję z całego serca za to, że obroniłeś nasze kościoły i wielu ludzi w Polsce, sportowców, cywilów broniło kościołów i bardzo dziękuję. Jeżeli obroniłeś nasze kościoły, to obronisz też, obronimy naszą ojczyznę, obronimy naszą granicę. I to jest właśnie prawdziwy sprawdzian.
Poznajesz tego pana?
To chyba artyści przyszli protestować, mam takie wrażenie. Czyli okazuje się, to Przemek Wojcieszek, okazuje się, że artyści nie zawodzą. <laughs> Tak jak my w Białymstoku, tak tutaj w Bogatyni też artyści wykazali się kreatywnością.
Tak. Tak, ten trochę mnie rozbawiło, zobaczyłem na jednym właśnie z nagrań. Przemek Wojcieszek, dramatopisarz, pisarz, także autor takiego Reżyser teatralny.
Spektaklu spektakle wystawialiśmy w naszym teatrze.
Tak, u nas reżyserował według swojego tekstu Polska Krew, taki spektakl. Spektakl właśnie o tym, jak PiS przejmuje władzę w Polsce, a było to na początku przejmowania przez PiS władzy w Polsce. Spektakl, który moim zdaniem w tej chwili brzmi jeszcze lepiej niż wtedy, kiedy...
No ale wtedy recenzent Gazety Wyborczej, już nie pamiętam nazwiska, zarzucił nam, że on jest oderwany od rzeczywistości, przejaskrawiony i że mówienie o tym, że PiS będzie doprowadzał do faszyzacji życia społecznego i że będzie doprowadzał do agresji wobec ludzi, to jest jakaś mitomania, która się w ogóle kupy nie trzyma i spektakl nie jest oparty na realnych założeniach
Tak, no, rzeczywistość przekroczyła granice wyobraźni pana recenzenta.
recenzentów Gazety Wyborczej, tak? <laughs>
Tak jest. Bąkiewicz, nowe zarzuty u Bąkiewicza. To jest właśnie, to jest ta twarz PiSu. To jest ta twarz nowego PiSu, no bo w tej chwili no już trudno mówić, że to jest ktoś inny jak nie przedstawiciel PiSu, skoro działa na rzecz PiSu, chodzi na pasku Kaczyńskiego, dostawał od Kaczyńskiego, od Ziobry pieniądze, wykonywał ich polecenia, odpowiadał na wezwania Kaczyńskiego do bronienia kościołów, teraz będzie bronił granic i czego tam jeszcze nie broni, a właściwie to wszystko dla lajków. Jeszcze na koniec powtórzmy raz jeszcze to nagranie zrealizowane przez dziennikarza goniec.pl ukrytą kamerą.
I ty krzyczysz, zostaw, zostaw mnie, przecież ja bronię polskiej granicy, Niemcy puszczają na ten.
Tak,
Ja nic do was nie mam, rozumiesz, my robimy dobre rzeczy, my ratujemy Polskę. Krzyczysz tylko takie ten, a on cię nagrywa. Filmik idzie, człowiek ma w ciągu 3 godzin ma 2 miliony, no to ja ci gwarantuję, no.
tak. Jak wiesz, robisz tego, kiedyś to tak, ani kamer, ani tego, jeszcze ludzie przychodzili, to by cię skopali. A teraz stary, jak zacznie krzyczeć, że jesteś patriotą, flaga, k***a to flaga, jeszcze Polska nie zginęła. Stary, idzie to 2 miliony, ma.
Tak, no. A jeszcze cię wsadzają do samochodu i zaczynasz śpiewać jeszcze Polska.
To stary,
No rzeczywiście.
No ja się za kilka dni będę widział z Robertem Bąkiewiczem w sądzie. On tam zasiada na ławie oskarżonych. Zapytam go, czy będzie teraz robił tam.
Nie, ja proponuję odtworzyć mu to nagranie.
O, wiesz co, dobrze, dobry pomysł. Będę to odtwarzał. Zapytam go, czy nie wiem, się oflaguje teraz i będzie krzyczał, będzie mówił,
Nie no, poproś go, żeby puść mu to nagranie.
zaśpiewał tam, nie wiem.
Poproś go, żeby zaczął śpiewać, jeszcze Polska nie zginęła. Bo chciałbyś mieć 2 miliony, bo chciałbyś mieć 2 miliony wyświetleń.
Tak, no.
I wiesz co, możemy je mieć, te 2 miliony, jak nagrasz tą scenę. To <laughs> dobry pomysł.
Zapewniam, że nagram.
Dziękujemy Państwu za dzisiejsze spotkanie i zapraszamy do obejrzenia naszego żywca, jak mówią kamraci, jutro.